To jest żadne wytłumaczenie moim zdaniem.
A ty uciekałeś przed nim? Bo, bo ty mówiłeś, ty mówiłeś nawet w
Cały czas uciekam. Do tej pory.
Wiesz,
wywiadach, że, że on nawet w Wotorę przed tobą uciekł.
no wiesz, no ja proponowałem te, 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 tą walkę już od czasu Wotorek zdobył pas, wiesz, moje walki poszły w, w eter w
Też bo też. Bo
Tak.
Polsce, tak. No ale że Pasta miał wtedy inny gdzieś tam priorytet, żeby dojść do frików i walczyć ze słabszymi, doświadczonymi zawodnikami, to jest raz, a dwa, lżejszymi od siebie,
Pierdolę, ale mnie boli.
<laughs>
lżejszymi od siebie, no to okej, no.
Ja.
Ale teraz tak trochę e,
Nie, inaczej, ale ten,
nie,
pośrednio ciśnie tobie,
poczekaj, poczekaj,
ja, ja, ja myślę, ja
ciśnie tobie.
poczekaj, poczekaj, poczekaj.
myślę, że nie miał mnie
Tak,
A
na myśli.
pocisnął tobie.
ty po co przyszedłeś do frików?
Prop pocisk, kurwa.
No po co
Nie, myślę, że nie miał mnie na
Ja
przyszedłeś?
myśli.
No.
zarobić siano na rozwój sportowy.
No to dlaczego masz pretensje do mnie, że ja też przyszedłem do frików zarobić siano? Po co ja mam się bić z jakimiś wielkimi koniami, z mocnymi gościami?
No po to, żeby, po to, żeby dać krew.
Jak mogę przyjść do... Mogę skończyć?
Proszę.
Mogę przyjść do frików. Po pierwsze, że jest to federacja, która bardzo dba o zawodnika, a po drugie jest to federacja, gdzie możesz zarobić na walce. Nie musisz dokładać do tego całego interesu.
No tak, ale ludzie chcą krwi, wiesz, ludzie chcą emocji, kurwa, ludzie chcą bitki.
Ja pierdolę, ja nie wiem, z kim ty się zadajesz.
Bo...
Pasta też, wiesz, no, walczył z lżejszymi od siebie zawodnikami, nie miał z tym problemu, nie protestowałeś, kurwa, wiesz.
Na przykład z kim? Ale na przykład z kim?
Ty z, wręcz ze swoim trenerem Mirosławem byliście wręcz zachwyceni, zachwyceni, że możecie szydzić z tego, ale poczekaj, że możecie szydzić z tego, że macie po swojej stronie warunki, no i nie przeszkadza to wam, żeby, żeby zawodnik był lżejszy od was.
Ale na przykład z kim? Z kim walczyłem, że był taki lżejszy? A to jaki to był zawodnik?
No, no, przy ostatniej walce, nie wiem, czy to była twoja ostatnia walka, z, jak z Normanem przegrałeś w M M A? On waży, on,
On ważył dziewięćdziesiąt jeden kilo, ja dziewięćdziesiąt.
on osiemdziesiąt trzy ważył.
Ile?
osiemdziesiąt trzy ważył.
Nie, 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 nie. Na wadze miał chyba dziewięćdziesiąt jeden i osiem.
<clears throat> Dobra, puszczamy szota dziesięć kilo różnicy.
O, przygotował się, ty!
O, ja,
I co?
To jest kurwa profesjonalne.
ja pierdolę!
Ja!
Jak mam to pokazać?
Doszedł już teraz. Tam. Do trójki, taką.
Do trójki?
Tak.
Ale to czekaj, to muszę w ten sposób jakoś.
I głos tam włącz na maksa.
O.
To jest trójka.
Trudne się wylosowało.
Tam będzie pokazane?
Dawaj, Denis. Tak.
Jedziemy, czekaj.
Dacie zbliżenie na Denisa? Ty, no weź to zrób w końcu. No.
No chwila, no.
Kurwa. Jeden filmik możesz włączyć. O. No, no.
Czekaj, bo kurwa.
Głos ma być?
Jest głos.
Ale tu będzie pokazana waga, czy o co?
No czekaj chwilę.
Nie, nie, będzie komentarz zajebisty. Dobra.
A.
Powiem więcej, tutaj jest dzisiaj około dziesięć kilogramów różnicy między panami, ale pamiętajmy, rzucić zawodnika cztery kategorie wagowe wyżej w taki sposób? Kapitalna, kapitalna akcja. Powiem więcej.
To jest, wiesz, to jest shot.
To może Kaniowski przyfarmazonił.
To jest shot z twojej ostatniej walki, gdzie, wiesz,
No.
Przedostatniej.
Norman, Norman przedostatni, gdzie Norman ważył osiemdziesiąt trzy kilo, wychodząc z tobą do walki i cię pierdolnął jak, wiesz, przez plecy, jak, jakby był...
Norman ważył osiemdziesiąt trzy kilo, wychodząc ze mną do walki, jak na wadze ważył dziewięćdziesiąt jeden. To albo Kaniowski jest gdzieś
Mi się wydaje, już mówię ci.
I...
Nie,
ograniczony, albo ja nie, nie
A
mi się wydaje, że
rozumiem.
ogól, ale ogólnie w swojej karierze on walczył w wadze lekkiej, to jest ponad dwadzieścia trzy
on...
Ale to ja już ci to tłumaczę, Denis.
kilo, kurwa, wiesz. To on musiał, on musiał, ale poczekaj, on musiał Kurwa, przytyć, żeby wyjść z tobą do walki, wiesz.
Ja, ale ja ci to bardzo szybko wytłumaczę. No.
I ty nie miałeś pretensji, że on waży dziesięć kilogramów, kurwa, mniej.
Dobrze, to walka też była na ostatnią chwilę, bo chyba ktoś wypadł.
A twoje warunki były limit dziewięćdziesiąt trzy kilo.
Ktoś wypadł, walka na ostatnią chwilę i tak dalej.
Trochę, trochę wali hipokryzją, nie?
Dobra, dobra.
Uhu.
Ale to znaczy jaką hipokryzją?
No trochę wali hipokryzją od was.
Że ty będziesz ważył ode mnie piętnaście ponad kilo więcej i nie chciało ci się robić walki, to że chodziłeś i chciałeś ze mną walczyć, ale jak przyszło do walki, to, to nie chciałeś spełnić żadnego warunku.
Jeżeli Mirek, jeżeli twój trener... Ale mi się... Ale dlaczego ja mam... Ale ty na co dzień ważysz, chłopie, stówę ponad, kurwa.
Ja mam tylko potwierdzić, tak?
Nie, no ponadto już nie wiem, jak mnie ważyłeś.
To potwierdzam. Potwierdzam.
<laughs> No na co dzień ważysz stówę, wiesz.
I teraz poczekaj, walczyłem z Samociukiem.
Z Zadorą siedemdziesiąt siedem kilo, kurwa, tak samo.
Poczekaj. Kurwa, daj mi skończyć.
No chłopie.
Walczyłem e, z, e, z Samociukiem, który wa ważył, który walczył w e, kategorii osiemdziesiąt cztery kilogramy, czyli to jest e, średnia.
Ale mówimy teraz o frikach, a nie, a nie, a nie w Wotore. No.
Ja walczyłem w półciężkiej, walczyliśmy w Wotore, on ważył sto osiem, ja ważyłem niecałe sto. To walczyłem z gościem z kategorii lżejszej czy cięższej.
Ja tak samo walczyłem, ja tak samo walczyłem z mniej, ja tak samo walczyłem z ostatnio z mniejszej, e, z mniejszym doświadczeniem, kurwa, zawodnikiem i tak dalej. No ja to rozumiem, no walczyłeś wcześniej e, z cięższym zawodnikiem, no to równie dobrze możesz teraz się ze mną też zmierzyć.
A ja walczyłem z gościem,
Nie mam problemu,
No, ale to przecież
co waży sto trzydzieści
ale
z tobą walczę,
kilo.
rozumiem, ale
No. I
ale przecież z tobą
rozumiem, ale
chuj, nie robię się bohatera, kurwa.
walczę.
rozumiem, że jestem dla ciebie
No.
Z ochroniarzem Lidera.
zagrożeniem i szukasz
Czekajcie.
No.
rozwiązania, wiesz, bo dla Samociuka nie miałeś, e, nie miałeś pretensji.
Bo byłem mistrzem, a mistrz ma obowiązki. Skoro masz pas, to musisz walczyć z tym, kogo da ci federacja.
No. No.
Taka jest zasada.
Nie, to, była, to był super fight, to był super fight wtedy?
Taka zasada jest u mnie w głowie. Proszę?
To był super fight wtedy, bo nie pamiętam.
Nie, walczyliśmy o pas. Z tego co pamiętam, to to było tak, że on wygrał jeden turniej, ja wygrałem jeden turniej, walczyliśmy o pas.
Mhm.
I tak jak mówię, takich walk się nie odmawia. Denis, ja z tobą walczę, tu nie ma już najmniejszego problemu, tu walczymy i tylko kwestia jest tego, że ja musiałem sobie też wynegocjować to, że skoro ty jesteś ode mnie cięższy, to federacja musiała mi, yy, że tak powiem,
Zajebiście. Robimy robotę.
Rekompensować.
troszeczkę, troszeczkę więcej dać pieniędzy.
Zapłacić siano większe.
No ja nie musiałem, kurwa,
Kurwa,
No bo ty...
wchodzić na te wyżyny.
jakbym wiedział, że będę z tą walczył, też bym nie trenował.
Nie musiałem ze względu na to, że po prostu przystałem na takie warunki, jak mi dali, i bo,
<laughs>
Brawo.
kurwa, a mógłbym, mógłbym, bo, bo masz dwadzieścia sześć walk zawodowych.
Brawo.
A ja mam dwie w M M A.
Kurwa, nie gadajmy już o tym, bo nie dojdzie do tej walki.
Dobra, jedziemy. Dobra, e, shot numer...
Ja się w ogóle cieszę ze wszystkiego.
Poproszę shota numer sześć. Skup się teraz, Denis, bo to jest też o tobie.
To walczyć, wiesz.
Ale to idź pogadaj z organizatorami, żeby dali walkę i z tobą.
Ja, już, ja, ja na ciebie poluję tak jak na Załęckiego.
Co na mnie robisz?
Ja poluję na ciebie tak jak na Załęckiego. Ja nie słyszę, bo to jest za, za szybko się wszystko dzieje, kurwa, tam, nie?
Polujesz na jakiej zasadzie? To ty, kurwa. To ty, jesteś, ty jesteś jakiś łowcą?
Wiesz, chcę, chcę, tak, jestem niedźwiedziem, no.
Ale to możesz chcieć.
Chodź, nagrywamy, nagrywamy już.
Nie, no nie, no bo kurwa tu człowieku przyszedł i...
W porządku, Michał, spokojnie.
Ale nie, nie jest w porządku.
Dlaczego?
Podchodzisz i pytasz się, czy, czy ty nie kojarzysz mnie, to ty przecież nie przychodzisz i się nie witasz ze mną, więc kurwa, to ja nie wiem, w czym ty masz problem. To mam latać za tobą?
Nie no, jesteśmy na sportowym pięku, no to po co mam się...
Na jakim sportowym pięku?
Ja na przykład jak z, z Lizakiem nie biję się, wiesz, to też do niego nic nie mam, nie? Live robimy, śmiejemy się.
A, czyli do mnie coś masz.
No chciałbym się z tą zrobić sportowo, już mówię to od x czasu.
To idź do organizatora, powiedz, żeby wysłali ofertę.
Nie, to ty idź.
Przecież ty chcesz ze mną walczyć, a nie ja z tobą.
To co z tego?
Dobra, idziemy. I kto w końcu poszedł, nie? Kto poszedł? Kto poszedł?
Ja, ja.
No pasta się odwrócił, poszedł do organizatora już, kurwa.
Ja poszedłem.
O co w ogóle u was poszło na początku?
W sumie geneza tego naszego takiego jakby, nie wiem, czy to można nazwać w ogóle konfliktem jakiś taki.
Nie no, można, można, można.
No to no, no niby można, no jakiś, jakiś, nie wiem, wzajemny brak szacunku do siebie
Trzeba.
Dajemy wzajemny brak szacunku?
mamy. No nie podajemy sobie ręki, wiesz, już jest brak szacunku moim zdaniem.
A nie podajecie?
Nie.
Nie.
Raz, że nie chciał ze mną walki, to jest jedno. Dwa, spierdalał,
Spierdalał przed nim cały czas.
Właśnie.
bał się, kurwa.
W końcu go dopadł.
Nie chciał iść do, pre, do prezesa, nie chciał iść do, nie chciał poprosić o walkę.
Bał się, w końcu go zmusiłem do tego.
A może Pasta?
Wiesz, no i w końcu dojdzie do tej walki, nie?
A może Pasta bardzo mądrze rozegrał e, negocjacyjnie to.
Słuchajcie, muszę na chwilę przerwać, bo mamy, bo mamy bardzo ważny telefon. Odbieramy telefon.
No wiadomo, że od Mirka przecież, no od kogo, no.
No a jak? No a jak?
A skąd wiedział?
Czekaj chwilę. Trenerze, wczoraj był taki pokój na, twit- na Twitterze i tam Denis Labryga wypowiadał się na temat trenera i ja tutaj cytuję, nazwał trenera zjebem.
Nie, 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 poczekaj, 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 dobrze, ale zanim dlaczego?
Nie, byłem tam, słuchałem tego.
Zanim dlaczego?
Ale powie- nazwałeś trenera?
Hubert, ja wiem, że ty jesteś, ja, ja wiem, że ty jesteś,
Nie jest obiektywny. Nie jest obiektywny.
Nie, ale...
ja wiem, <laughs> no bez kitu.
Że co, że, że tak nie nazwałeś trenera?
Ja wiem, że ty jesteś w kolaboracji tutaj z Wilanowem, to jest po pierwsze primo,
Ale z czym? <laughs>
O!
tak, to macie kolab, to, to ja wiem o tym
Mocno!
A po drugie, ultimo?
i a po drugie ultimo, zacznij genezę, dlaczego w końcu, kurwa, miarka się przebrała.
No. No to dlatego jest... Le...
No to dla nie, dlatego tłumaczysz, dlatego robisz sprawozdanie z internetu.
Poczekaj chwilę, ale jest, ale jest teraz, jest teraz telefon do trenera i mamy na to czas. Nazwałeś wczoraj trenera zjebem, czy nie?
Ale dlaczego? Jak jesteś taki przygotowany, to powiedz dlaczego, bo ty widzę, że jesteś bardzo ofensywnie przygotowany w moją stronę.
No to teraz dlatego powiedz dlaczego. Dlatego... Nie.
Y, czy ja stałem koło niego, kurwa, i czy czułem, że jest wyższy, a się pytasz go, kurwa, czy czułem, że jest obsrany.
Czy... Czy czułeś... Czy czułeś... Nie, Marcin, źle zrozumiałeś pytanie.
Kurwa mać, jesteś, ja pierdolę, kurwa.
Źle zrozumiałeś pytanie. Źle zrozumiałeś pytanie.
O, to nie pierwszy raz.
Y,
Źle zrozumiałeś pytanie, Marcin.
To nie pierwszy raz debil źle zrozumiał.
y, Mściwujewski, kurwa, myślałem, że będzie podwyżka dla Mściwujewskiego, ale jest...
Nie, nie, stary. Źle...
W moją stronę. No tak,
Nie, ale dlaczego?
Nie, no co ty, Denis, no
Dlaczego?
tak.
przecież on ci pierwsze
No to
Posłuchaj, dlaczego?
pytanie zadał, no.
posłuchaj, no to posłuchaj, no to teraz wytłumacz, dlaczego tak trenera nazywasz.
No ale dobra, ale dlaczego? Dlaczego, ta, dlaczego miarka się przebrała? przebrała? A,
Powiedz, powiedz wszystkim widzom.
dlatego, że w ostatnim czasie trener po prostu poprzez moje nazwisko raz, że je z braku szacunku przeinacza, a dwa, kurwa, wyciąga mi jakieś, nie wiem, śmieci, żeby mi tylko dopierdolić. I to jest, i to jest po prostu z, mo z, z mojego punktu widzenia jest to przesad, przesadne i odbieram to jako negatyw, kurwa, dlatego nie wiem, no nie toleruję tego i po prostu jak do tej pory wierzyłem, znaczy widziałem, że to jest taki performance trenera i w ogóle tego klubu, no to, a no to po prostu teraz po prostu miarka się przebrała, kurwa, i cisnę z tym, no.
No i widzisz, no i wyjaśniłeś, a nie wiem, ty masz problem o coś, co wczoraj powiedziałeś na pokoju, gdzie ja to...
Ale to się przygotuj, dlaczego, kurwa, tak powiedziałem, wiesz o co chodzi?
Ale posłuchaj, ale po to tutaj mamy
Bo, kurwa, bo nie bierzesz pod uwagę
Ja
spotkanie, ale
pana
pierdolę.
posłuchaj, ale posłuchaj.
Mirosława, nie bierzesz pod uwagę, jak on się zachowuje do zawodników, do trenerów, kurwa, jako całokształt yy, medialny i tak dalej.
Nie, Denis, nie, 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 nie. Masz, mamy teraz spotkanie i teraz masz czas, żeby to powiedzieć, dlatego.
No bo kurwa nie... No dobra, no.
Denis, nie denerwuj się.
Labryga!
Nie denerwuj się.
Labryga! Labryga!
O teraz jak pan... Ale żeś pan ładnie teraz przemawiasz, no. Te, teraz to jest normalnie.
No, widzisz?
Labiega!
Dlaczego teraz może być normalnie, a, a może być, a zawsze jest nienormalnie?
Labiega! Labiega! Labiega, słuchaj!
Zamknij mordę, jak tak mówisz, ty.
Jeżeli... Je, słuchaj!
Stary dziadu, będziesz, kurwa, zakładał mojo, swoją czapkę z moim, z moim nazwiskiem. Z dodatkiem wyg wygrał.
Słuchaj! Gdyby...
Labryga, mów pan do mnie, panie Mirosławie.
Ale ja tak przemawiam, ja tak przemawiam.
A słuchaj, słuchaj, ja ci powiem tyle. Będziesz leżał, będziesz bity, będziesz płakał. Jutro, nie jutro, w sobotę, w sobotę za tydzień. Po prostu będziesz płakał.
No dobrze, dobrze, dobrze.
Przychodzimy po ciebie, przychodzimy po ciebie.
Dobrze, dobrze, dobrze. Tak, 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 tak jak przychodziliście po mnie już z Kamilem Mindą.
Ale człowieku, w M M A ty się bijesz, szukasz, uciekłeś do K jeden, a teraz mówisz, że przychodzimy po ciebie. Że przychodzimy po ciebie.
To tak jakbym, kurwa, nie wiem, jakbym grocho, grocho ścianę rzucał, nie? I gościu nie, nie kuma.
Ale jaki groch, człowieku, przejeżdżasz babę, przejeżdżasz babę po pijaku. Umawiasz się z transwestytą i mówisz, że ktoś jest jebem, jak ty robisz źle. Zamiast powiedzieć, dobra, zrobiłem źle, poprawię się.
Posłuchaj, posłuchaj, po, posłuch, posłuchaj, panie.
Nie widać poprawy. Nie widać poprawy.
Widać bardzo, do, bardzo dużo mu mnie poprawę.
Nie widać poprawy, bo zachowujesz się jak cham.
Każdy, powiem tak, każdy popełnia, poczekaj, każdy popełnia y, błędy i ja wyciągnąłem z tego konsekwencje. To jest raz. Dwa, w...
Wnioski, wnioski, Denis. Wnioski.
Też wnioski wyciągnąłem, tak.
No, konsekwencje.
Ale no konsekwencji jeszcze nie wyciągnąłem, bo jeszcze nie mam, bo jeszcze nie mam terminu sprawy, a dopiero będę miał.
Dobra, nie, nie wpierdalam się, mów dalej.
Ale masz rację, Pasta, wnioski.
Ale słuchaj, jeżeli, jeżeli Labryga, Labryga, słuchaj uważnie.
E...
Jesteś młodym człowiekiem, będziesz miał sprawę. Tak się głupio zachowujesz w programach. Chcesz bić policjanta w trzech.
Ale ty patrz na siebie, bo w, bo w, w bliźniego swego widzisz źdźbło, a u siebie, kurwa, belki nie, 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 nie widzisz.
Ja. Ty, mamy religię, mamy religię.
Ale Labryga, my nie o budowie.
Ja pierdolę, co tu się dzieje?
My teraz nie o budowie, nie o belkach. Nie o budowie.
Właśnie ja o twojej belce mówię, bo posłuchaj, a, a ty ile, a ty ile złego wyrządziłeś, kurwa, dla, spo, dla, dla tego sportu?
Labryga, ja wiem, wiem, że dorabiałeś na budowie. Wiem, a...
Ile złego wyrządziłeś?
Tak, stworzyłem ten sport, żeby Labryga mógł dostać pierdol.
Stworzyłeś, kurwa, sport, stworzyłeś, stworzyłeś sport, zorganizowałeś galę, zorganizowałeś galę, a na koniec wszystkich zawodników wypierdoliłeś w powietrze z pieniędzy i po, pojechałeś, kurwa, do szpitala i udawałeś chorobę.
Labryga, żebyś mógł przegrać za tydzień. Ja stworzyłem ten sport. Ale pieniędzy, Labryga, ja...
Taki jest tego, kurwa, finał. Dlatego weź, dziadu, zawijaj się, kurwa, i przestań pierdolić na mój temat w końcu negatywnie.
Labryga, słuchaj, ja ci złotówki nie jestem winny. Labryga, Labryga, jak ty srałeś w pieluchę, to ja tworzyłem M M A.
Ja pierdolę, to jest gruba rozmowa.
Labryga, gdyby nie ja, to teraz byś był biedakiem. Byś musiał odkręcać felgi w, w niemieckich autach.
Ale ty, ty, ty nie zaistniałeś w ogóle przez to.
Nie ty!
Ty same szkody tylko wprowadziłeś do tego sportu.
Proszę pana mi mów! Proszę pana!
Moim zdaniem bardzo dużo dla, dla M M A zrobił polskiego M M A Mariusz Pudzianowski, Mamed Chalidow, ale nie ty, chłopie.
Labryga! Pro... Tak, tak! Gdyby, gdyby nie ja, by to nawet nie mieli gdzie walczyć. Labryga! Słuchaj uważnie. Ty bądź grzeczny, bo może wtedy krócej posiedzisz.
Ja pierdolę.
Ja wiem, bo ty zaraz uwzględnisz, że to są groźby karalne.
Groźby karalne to są wtedy jak...
Zaraz, zaraz ci się coś kurwa zamieni w tej, w tej półkuli mózgowej i, i, i będziesz twierdził, że to są groźby karalne w twoją stronę, bo ty masz takie zagrywki.
Ale słuchaj, ty, ty to to nawet, nawet piłeczki tam od ping-ponga nie masz w tym mózgu.
Daj mi, daj mi spokojnie, daj mi spokojnie, daj mi spokojnie się rozwijać i idź tam kurwa reklamuj te swoje, te,
Labryga, ty nawet piłeczki nie masz.
Dobra, dobra panowie, pogadane.
te swoje, te swoje płyny kurwa do czyszczenia
Labryga,
Pogadane,
penisów.
piłeczki nie masz.
trenerze. Dziękujemy za telefon.
Szacunek.
Ostatnie jakieś słowa do Denisa i co? I lecimy dalej.
I kończymy.
Tak.
Słuchajcie, Labryga jest młody, jeszcze jest młody, jeszcze się uczy i ja mu tłumaczę, żeby po prostu nie miał kłopotów w przyszłości, żeby się trochę ukorzył, a on tego nie rozumie. Myśli, że bicie w trzech policjanta na wizji to jest dobry pomysł na to, żeby dostać niższy wyrok.
<clears throat> Nie, to jest uświadomienie ludności, to jest, uświad- to jest po to, żeby uświadomić ludności, jacy, jacy są pseudo kurwa e, prawilniacy, pseudo kozacy w tej kwestii.
Labryga, chcesz niższy wyrok?
O.
To było po to, rozumiesz?
I o tym sobie pogadamy, trenerze. Dziękujemy bardzo e, za telefon.
Labryga, pamiętaj, jeszcze jedno, pamiętaj, że masz sprawę i pani sędzina albo pan sędzia ogląda twoje wybryki i twoje chamstwo. Pamiętaj.
Dobra.
Do, dobrze, że ciebie nie oglądają.
Dziękujemy trenerze za telefon, a wy widzowie pamiętajcie, że możecie do nas dzwonić. Tutaj zaraz wam się pojawi belka.
Dasz bur, dasz bur, trenerze.
Piszcie swoje pytania i zadajcie e, swoje pytania naszym bohaterom.
Ej, ale tak, ale tak szczerze mówiąc, to ten moment był najlepszy, jak <laughs> powiedziałeś, kurwa, tutaj, to chodźcie go napierdalamy w trzech. To, no,
No,
Ej, właśnie.
nawet w formie komediowej, nawet w formie, nawet w
to było
Denis,
formie komediowej to było tak zajebiste.
najśmieszniejsze.
Jebłem po prostu się.
Nie, no to było...
zanim przejdziemy dalej, ten, czekajcie, panowie, pamiętajcie też widzowie, ósmego lutego jest gala, kupujcie pay-per-view fame M M A kropka T V.
Wiesz, no nie ma się z czego, nie, nie ma się z czego śmiać, może to wyglądało śmiesznie, ale kurwa no, bądźmy poważni, nie?
Denis, właśnie, bo yy, słuchaj, bo taki odbiór
Może, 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 może niekiedy. No.